Wydarzenia 24 lutego zmieniły obraz naszej rzeczywistości. Jak się wydaje, nic już nie wróci do tego stanu, który był przed tym dniem. Dotyczy to również przestrzeni przemysłu wydobywczego, a szczególnie kwestii surowców. Jeśli chodzi o gaz, ropę naftową i węgiel, mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której Rosja, kraj rządzony w sposób autorytarny, można by mówić wręcz o Sowietach bis, jak się wydaje, długoletnią i bardzo przemyślaną polityką dotarł w głąb, w serce Europy i jak się wydaje, za pomocą właśnie polityki surowcowej już od dłuższego czasu chciał, jak się wydaje, przejąć pewnego rodzaju kontrolę nad Europą. Ta teza się broni. Tak samo jak broni się to, że do dzisiaj niezrozumiałe jest stanowisko i działania zarówno Komisji Europejskiej, jak i Francji i Niemiec w polityce odwetu w stosunku do Rosji za jej niecną wojnę w stosunku do Ukrainy. Więc w tej przestrzeni państwo polskie musi patrzeć na swoje zasoby, na swoje możliwości działania i oddziaływania w taki sposób, żeby maksymalnie te środki wykorzystywać. Na dzień dzisiejszy Polska, to nie jest przenośnia, stoi na węglu. Dzisiaj prowadzimy zgodnie z umową społeczną, którą zawarliśmy w maju zeszłego roku ze stroną społeczną, negocjacje z Komisją Europejską, które się nazywają procesem notyfikacyjnym tej umowy, którego, jak pewnie Państwo wiecie, załącznikiem jest harmonogram wygaszania naszych kopalń. Mamy to zrobić za własne środki, za własne pieniądze. Mamy zamknąć wydobycie węgla w naszym kraju. Węgla, który jest dzisiaj, jak właśnie ta wojna na Ukrainie pokazała, najtańszym źródłem energii. To właśnie energia z węgla jest tą energią najtańszą. Polska jest specyficznym krajem pod tym względem, że w naszym miksie energetycznym węgiel stanowi kolosalny udział i wszystko wskazuje na to, że jeszcze jakiś czas tak właśnie będzie. Musimy tu myśleć przede wszystkim o naszym bezpieczeństwie, bezpieczeństwie energetycznym naszego kraju, ale dzisiaj bezpieczeństwo energetyczne, które do tej pory definiowaliśmy jako suwerenność naszego kraju, bo chodziło o to, żeby w każdym, tak ujmując to kolokwialnie, kontakcie, w każdym domu każdy obywatel naszego kraju miał prąd, żeby go było stać na ten prąd i przede wszystkim, żeby ten prąd był polskiej produkcji. Jak dzisiaj widzimy, to jest podstawowa kwestia, jeśli chodzi o suwerenność jakiegokolwiek kraju. Nas stać na tą suwerenność również od strony energetycznej. Więcej, dzisiaj definicja, którą przed chwilą przedstawiłem, stanowi praktycznie definicję bezpieczeństwa narodowego.
Czym jest to pojęcie, rozumiemy od tego 24 lutego z dnia na dzień coraz bardziej. To prawda, że również Rosja, posiadając zasoby i narzędzia i możliwości działania charakterystyczne dla państwa autorytarnego, totalitarnego tak po prostu, stosuje różne metody i widać to dzisiaj, gdzie to Rosja odkręca Polsce, zakręca, przepraszam, Polsce kurek z gazem i też stara się działać restrykcyjnie w stosunku do nas. My jesteśmy na te działania przygotowani, damy im odpór.